Witam serdecznie, mam takie pytanie a propos przetwornicy 1000 W, którą u Państwa kupiłem. Jest to urządzenie, które ma stałą moc 1000 W, a szczytową moc 2000 W. Chciałem przetestować czajnik. Czajnik, który kupiłem też na Allegro. Pokażemy sobie tutaj do kamery, że czajnik ma 760 W, czyli bez problemu taki czajnik powinien tutaj być zasilany z tej przetwornicy. Woda jest nalana do czajnika. Cyk. Bierzemy akumulator, bierzemy multimetr. Akumulator był całą noc ładowany. Przystawiamy sobie, mam nadzieję, że będzie widać. Plusik, minusik. Jest niecałe 13 V. Tak, czyli akumulator jest sprawny, to już mamy udowodnione. No i podłączamy sobie naszą przetwornicę do niego bezpośrednio. Plus, minus. Odpalamy. Zapala się czerwone, zapaliło zielone, czyli jest wszystko w porządku. Tu jest światełko czajnika, że woda powinna się gotować. Podpinamy sobie naszą przetwornicę. Jest zielone. Mam nadzieję, że to widać. No i włączam. Jest czerwone. Światełko czajnika się nie świeci, także gotowania żadnego nie ma. Wyłączamy, odłączamy tą przetwornicę o mocy 1000 i wypróbujemy teraz przetwornicę o mocy 2000. Także sobie ją tu szybko przykręcimy. A, bez podkładek. Mamy plusa, mamy minusa. Też niech wpadną te podkładki. Przykręcamy, odpalamy. Mam nadzieję, że będzie widać. Czerwone. Zaświecił. Tak, świeci się. Słabo widać, ale zielone się świeci. Podłączamy sobie nasz czajnik i woda się gotuje. Tak, widać, że światełko się świeci. Może ja zrobię teraz pauzę i poczekam, aż ta woda się zagotuje i zobaczymy, czy na pewno tak się stanie. Jak widzimy, para leci. Minęło jakieś 5 minut. Już sobie tutaj bulgocze. Cyk, wyłączyło się. Woda się zagotowała. Pytanie moje jest takie, dlaczego ta przetwornica nie pociągnęła tego czajnika o mocy 760 W, skoro stała moc jest 1000 W, bez problemu pociągnęłoby to, gdyby tak rzeczywiście było. Szczytowa 2000, na nią tu nawet nie patrzę. Proszę o jakieś wyjaśnienie.